Hej, witajcie, z tej strony Szyszka i udało nam się dotrzeć do tego momentu. Wbiliśmy na kanale tysiąc subskrypcji, czyli no jeden z najważniejszych progów, ale na ten moment najważniejszy na kanale. No i nie musieliście czekać tak długo na special z tej okazji, dopóki mleka nie przyniosę. Dziękuję wam, że zaufaliście mi i z miłą chęcią oglądacie moje filmy. Jest mi niezmiernie miło i dlatego z tej okazji mam dla was coś naprawdę dużego. Tak, jest to iceberg dotyczący paleontologii i innych rzeczy blisko z nią związanych. Oczywiście nie wszystko dało się wpakować do tego icebergu, ale no na razie na ten moment myślę, że powinno wam to wystarczyć. Tak czy siak i tak wyszedł długi materiał. Iceberg ten podzielony jest na pięć warstw. No i wiadomo, w pierwszej warstwie informacje, o których no duża część osób zna, no a w piątej warstwie podane ciekawostki zna raptem jeden procent osób. Także nie przedłużam i przejdźmy do pierwszej warstwy. Oznacza z greki straszny jaszczur, a autorem tej nazwy jest Sir Richard Owen. Początkowo do dinozaurów odniósł megalozaura, iguanodona oraz hylaeozaura. Obecnie wiadomo nam jest, że ptaki są jedynymi żyjącymi dinozaurami. Wiemy to na podstawie licznych dowodów, głównie dzięki skamieniałościom. Kiedyś koniec okresu kredowego został datowany na sześćdziesiąt pięć milionów lat temu, jednak według nowszych badań wiadomo, że było to bardziej sześćdziesiąt sześć milionów lat temu. Obecnie niekiedy możemy się spotkać z datą sześćdziesiąt pięć milionów lat temu, więc miejcie to na uwadze, że jest to przestarzała data. Część ludzi błędnie uważa, że pterozaury, gady morskie czy chociażby synapsydy, które nie żyły nawet w mezozoiku, były dinozaurami. Obecnie wiadomo, że nie jest to prawda, ponieważ te zwierzęta są umieszczone w innych liniach ewolucyjnych, które nie pokrywają się z linią dinozaurów. Jest to seria filmów, które miały decydujący wpływ na popularyzację dinozaurów i innych zwierząt w popkulturze. Co prawda występują pewne błędy naukowe, lecz nie zmienia to faktu, że do zainteresowania się tą tematyką mają właśnie filmy, gry i seriale z uniwersum Parku Jurajskiego, czy tam świata jurajskiego, jak kto woli. Pomimo tego, że gady morskie nie były dinozaurami, to nie oznacza, iż nie było pływających dinozaurów. Niektóre nawet były przystosowane do wodnego stylu życia. Najpopularniejszy przykład to właśnie spinozaur, choć są już pewne pogłoski, że jednak nie pływał. Lecz poza spinozaurem i jego krewnymi mamy również przykładowo Liaoningozaura czy Croaceratopsa. Wiele dinozaurów było postrzeganych jako wielkie łuskowate jaszczurki. Choć niektóre dinozaury posiadały łuski, to są również dowody występowania piór, głównie u teropodów. Zatem kredowy odpowiednik raptora w Jurassic Park raczej na pewno posiadał pióra.
Czytam dinozauroidy, jak to już woli. W dziewiętnastym wieku, gdzie uważano Troodona za hiper-uber inteligentnego dinozaura, Dale Russell przeprowadził eksperyment myślowy. Co gdyby dinozaury przetrwały uderzenie asteroidy i w co by ewoluowały? I jak sami widzicie, według Dale'a dinozaury miały wykształcić inteligencję i tak oto mamy reptilianina, czyli humanoidalną istotę przypominającą dinozaura. Co niektórzy uważają nawet, że te stworzenia istnieją dalej w naszych czasach. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym chińscy paleontolodzy opisali nowy gatunek dinozaura Sinornithosaur millenii. Nie tylko zasłynął on z tego, że dobrze się zachował, ale również może być to jedyny nam znany dinozaur mający jad. Ale no właśnie, być może. Obecnie wątpliwe jest, aby dinozaur ten posiadał takie zdolności. Jednakże przyznacie, jest jakieś małe prawdopodobieństwo, że żyły jadowite dinozaury, ale Sinornithosaur raczej do nich nie należał. Teraz uwaga, proszę Państwa, po prostu król kontrowersji w świecie paleontologii, Jack Horner. Jakie historie przydarzyły się w jego życiu, to aż ciężko uwierzyć. Jednak ze względu na to, że nie jest to materiał poświęcony temu człowiekowi, przedstawię tylko trzy rzeczy, z których przynajmniej moim zdaniem najbardziej zasłynął. Pierwszy to projekt Kurczakozaur, oryginalnie Chickenosaurus, którego na czele stoi sam Jack Horner. Jego cel jest prosty – przywrócenie tych majestatycznych stworzeń za pomocą kury. Czy tak się stało? Nie wiadomo. Podobno praca jest dalej w toku, ale na razie jest kompletna cisza na ten temat. Z drugiej rzeczy, której zasłynął, to stworzona przez niego hipoteza, która nie spodobała się fanom samego tyranozaura. Według niej tyranozaur nie polował aktywnie, lecz pożywiał on się padliną. Nawet powstał o tym film na National Geographic, ale trzeba podkreślić, że żadna praca naukowa na ten temat nie powstała, która by poparła przekonanie Jacka Hornera o padlinożerności tyranozaura. No i teraz o tej ostatniej rzeczy, z której no najbardziej według mnie zasłynął. Kojarzycie pewnie to, że pachycefalozaur, Stygimoloch i Dracorex są tym samym gatunkiem, ale w innych fazach rozwoju. Jak tak, to zgadnijcie, kto jest y, tego autorem. Zgadza się, sam Jack Horner. Jest to jeden z tematów dzielący dzisiejszą społeczność dinozaurową, ale obecnie Dracorex faktycznie jest młodym pachycefalozaurem, ale sprawa Stygimolocha wciąż pozostaje sporna.
Rdzenni mieszkańcy w środkowej Afryce, dokładniej z okolic Konga, byli świadkami ujrzenia dziwnego zwierzęcia, który podobno miał żyć blisko miejscowych rzek i być zagrożeniem dla lokalnego społeczeństwa. Według świadków zwierzę to miało przypominać dinozaura, a dokładniej brontozaura. Społeczność nazywa go Mokele-Mbembe i poza zeznaniami świadków nie ma innych dowodów na istnienie tego tajemniczego stworzenia. Jest to azjatycki dinozaur, który miał być tym przełomowym odkryciem, ponieważ byłby jednym z dowodów na to, że dinozaury są mocno powiązane z ptakami. Jednak jak się później okazało, skamieniałość ta została sfałszowana. Istniała ona w okresie późnej kredy. Była mniej więcej zlokalizowana w środkowej Europie, głównie dawne tereny obecnej Rumunii. Ta wyspa słynęła z tego, że dinozaury nie osiągały największych rozmiarów, a dominującymi zwierzętami były pterozaury, takie jak Azhdarchid Hatzegopteryx. Dlatego jest ona nazywana potocznie wyspą karłowatych dinozaurów. Największym dinozaurem na tej wyspie był Madziarozaur, osiągający prawie sześć metrów długości i jakieś pół tony wagi. Jedno z przełomowych wydarzeń w historii paleontologii, które w bardzo dużym stopniu przyczyniło się na obecny stan wiedzy na temat niektórych stworzeń. Wszystko zaczęło się od publicznego wytknięcia błędu Edwardowi Cope'owi przez Otniela Marsha, ponieważ Edward na swojej rekonstrukcji Elasmozaura umieścił głowę nie na długiej szyi, lecz na krótkim ogonie. Od tego momentu zaczęła się rywalizacja, kto odkryje i opisze najwięcej dinozaurów i innych zwierząt wymarłych. Jak sami możecie się domyślać, nowych gatunków zwierząt w tamtym czasie było naprawdę sporo. W dziejach Ziemi było pięć masowych wymierań, które przyczyniły się do wymarcia wielu grup organizmów. Jednak są również mniejsze wymierania, które nie miały aż tak niszczycielskiego oblicza, ale miały również istotny wpływ na kształtowanie się fauny na Ziemi. Jedno z nich miało miejsce na granicy Pięterceno-Manturon. W wyniku tego zdarzenia wymarły takie zwierzęta jak pliozaurydy, spinozaurydy czy karcharodontozaurydy. W wyniku tego zostały one zastąpione przez inne zwierzęta, jak mozazaurydy czy tyranozauroidy. Jest to jedna z wielu rekonstrukcji ukazujących, jak mógł wyglądać spinozaur za życia. Powstał on w celach humorystycznych, jednak nie tylko miało przynieść nam ubaw, ale również pewną refleksję, że nieważne jak dużo materiału kopalnego byśmy nie mieli, tak czy siak nie będziemy w stu procentach wiedzieli, jak wyglądało dane zwierzę za życia. A odnośnie historii tej rekonstrukcji odsyłam Was do filmu Prehistorii, który zgłębił jego temat.
Niestety nie zawsze w drzewie ewolucyjnym będziemy mieli zwierzę od A do Z. Przykładowo taka sytuacja miała miejsce w kladzie tyranozauroidów. W okresie Cenomanu i Turonu były nam znane tacy przedstawiciele jak Moroc czy Timurlendia, lecz dalej trop się urywa, bo nie ma żadnych nam znanych tyranozauroidów z Pięterkoniaku i Santonu. Jednak już w Kampanie czy w Maastrichcie jest istotny wylew tych form, jednak na razie nie jest nam dane wiedzieć, jak z małych zwierząt wyewoluowały w te potworne drapieżniki. Z największych okazów tyranozaurów mamy do dyspozycji Sue czy Scotty. Był jeszcze jeden, ale ni chuja go nie mogę zapamiętać. Jednak największym okazem mógł być ten oznaczony numerem katalogowym M O R jeden jeden dwa sześć. Obejmuje on jedynie jeden paliczek, więc należy do szacunków podejść z dystansem, ale według nich mógł on należeć do tyranozaura mającego ponad trzynaście metrów długości i prawie jedenaście ton wagi. Chodzi tutaj o sfałszowaną skamieniałość z początku dwudziestego wieku. Była to czaszka naszego dalekiego przodka odkryta na terenie Wielkiej Brytanii. Niestety, gdy wyszło na jaw te oszustwo, przykładowo kreacjoniści zaczęli stosować te wydarzenie jako dowód, że wszystkie skamieniałości są sfałszowane. Zapominają jednak, że autor tej podrobionej skamieniałości nie sfałszował tego, by, nie wiem, udowodnić ewolucję, czy zrobił to dla atencji przykładowo, którą tak czy siak uzyskał. Zatem dlaczego te skamieniałości sfałszował? Pojawiły się pierwsze poszlaki, które miały wskazywać na to, że nasi pierwsi przodkowie pochodzili z Afryki. No a w połączeniu z tym, że był to początek dwudziestego wieku, gdzie Brytyjczycy mieli taki stosunek do ludności z Afryki, jaki mieli, to chcieli za wszelką cenę obalić te stwierdzenie. No i ostatecznie w wyniku tego doszło do tego wydarzenia. Raczej każdy się zgodzi, że Amargazaur jest bardzo rozpoznawalnym dinozaurem, głównie za sprawą swojej nietypowej szyi. Jednak cała tajemnica polegała na tym, czy za życia kości te wystawały z szyi, czy raczej tworzyły one coś na wzór żagla. Badanie z ubiegłego roku wykazało, że za życia prawdopodobnie posiadał żagiel. Początkowo był uważany za nowy gatunek dinozaura, jednak po dalszych badaniach możliwe było, że był on tak naprawdę młodym okazem tyranozaura. Jednak całkiem niedawno pojawiły się pogłoski, że dinozaur ten mógł być młodym okazem nie tyranozaura, lecz dryptozaura. Jednak trzeba poczekać na dalsze badania w tej sprawie. Na samym początku odkrywania nowych gatunków dinozaurów pojawiały się przeróżne teorie, niekiedy mocno absurdalne. Jeden z nich tyczy się grzebienia słynnego parazaurolofa. Obecnie wiemy, że służył do komunikacji, jednak pojawiły się tak absurdalne teorie, jak pomoc w nurkowaniu pod wodą czy uwalnianie strumienia ognia.
Jest to dinozaur fikcyjny. Oznacza to, że nie istniał w rzeczywistości. Według różnych stron dinozaur ten miał wykorzystywać młode dinozaury do zaspokojenia swoich potrzeb seksualnych. I tak w mojej opinii wymyślenie Spinofaarus jest dobrym pomysłem, bo miał coś nam pokazywać, przekazać, to nie rozumiem, czemu miałoby służyć Perwatazaur. Jest to dinozaur z Polski, opisany przez Friedricha von Huene w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku na podstawie szczęki prozauropoda. Dlaczego nigdy nie usłyszeliśmy o tym dinozaurze, szczególnie w naszym kraju? Ponieważ okazało się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, że nie jest to skamieniałość szczęki dinozaura, a skamieniałego drewna, przez co dinozaur ten nie jest obecnie ważnym taksonem. Największe dinozaury mięsożerne, które przychodzą nam do głowy, to tyranozaur, giganotozaur, mapuzaur, carcharodontozaur, tyranotitan czy spinozaur. Jednak w samej czołówce może znaleźć się również dinozaur o nazwie Sauroniops. Okaz jest znany tylko z lewej kości czołowej, ale według szacunków mógł mieć około dwanaście do trzynastu metrów długości i osiem ton wagi. Przyznacie, robi wrażenie. Jest to nazwa nadana dla gatunku Pliosaurus funkei, choć został opisany niedawno, bo w dwa tysiące dwunastym roku. Media ochrzciły go najstraszniejszym gadem morskim, jaki kiedykolwiek pływał po morzach. A jak wyglądało z rozmiarami Predatora X? Szacunkowa długość ciała wynosi od dziesięciu do dwunastu metrów. Zatem jak sami widzicie, robi wrażenie. Jednak czy był najgroźniejszym gadem morskim, to już sprawa dyskusyjna. Polska, choć nie słynie z dinozaurów, to może się pochwalić niejedną skamieniałością. W Kazimierzu Dolnym odkryto skamieniałości krokodylomorfa Thoracosaurus. Jednak co w nim ciekawego i z czego słynie ten potwór? Odpowiedzi znajdziecie na moim filmie z wyprawy do Kazimierza Dolnego, do którego was odsyłam. Każdy z nas wie, jak ogromne szkody wyrządziła druga wojna światowa. Szkody wyrządziła również na tle paleontologii, bo to właśnie przez bombardowania przykładowo Monachium utraciliśmy materiał kopalny Carcharodontozaura czy Spinozaura, na którym, jak sami wiecie, mocno odczuliśmy. Już to jest zgłoszone od dawna, że skoro plastikowe dinozaury są, jakby to powiedzieć, zrobione z ropy, a ropa powstaje z materii organicznej, to plastikowe dinozaury są zrobione z prawdziwych dinozaurów. Należy jednak pamiętać, że ropa powstaje z materii roślinnej, zwierzęcej, morskiej, czyli nie powstaje ona na lądzie.
Czy to w herbie państwa, czy to w herbie naszego miasta można spotkać się z różnymi symbolami oraz innymi rzeczami, które mają definiować dane państwo bądź miasto. My Polacy na przykład słyniemy z tego, że naszym herbem jest biały orzeł w koronie na czerwonym tle i nawiązuje ona do legendy o Lechu i Białym Orle. A co jeśli powiem, że na herbie pewnego miasta widnieje obraz dinozaura? Ma to miejsce we francuskim mieście Loupi-le-Château. Przepraszam, jeżeli źle to wymówiłem. Jak sami widzimy, herb jest podzielony na część niebieską oraz żółtą. Na niebieskiej uwidocznione są dwa berła królewskie, jednak niżej na żółtym tle widnieje dinozaur. Jaki to jest dinozaur i dlaczego tutaj widnieje? Jest to gatunek Erectopus superbus, czyli dosyć niewielki allozauryd ze wczesnej kredy, dokładniej ze wczesnego aptu. Widnieje na tym herbie, ponieważ to właśnie w tym mieście odkryto jego skamieniałości. Jest ona zlokalizowana we Francji. Jak myślicie, jaki artykuł naukowy zawiera najobszerniejszy opis danego dinozaura i ma największą ilość stron ze wszystkich? Ktoś może pomyśleć, że pewnie coś z tych popularniejszych typu Tyranozaur czy Triceratops, ale nie. Ten tytuł przypada pracy na temat włoskiego Scipionyx, ponieważ praca na jego temat, która też nie jest pierwszym opisem tego dinozaura, ma około dwieście osiemdziesiąt stron. Komuś chce się tyle czytać? Pamiętacie może ten fragment od jasnej strony?
Znacie krakena? Tę kolosalną kałamarnicę i legendarnego morskiego potwora z potężnymi mackami. Plotka głosi, że kraken miał coś wspólnego z zaginięciem wielu członków rodziny Shoniego, a więc powiedzmy, że nie byli najlepszymi kumplami.
W środowisku naukowym faktycznie ktoś wysunął tę hipotezę i miała nawet swoich zwolenników. Po raz pierwszy została ona publicznie ogłoszona w dwa tysiące jedenastym roku, jednak nie ma żadnych dowodów na istnienie tego monstrum. Ktoś z Was pamięta może tę scenę z Planety Dinozaurów? Na tamtą chwilę tyranozauroid ten nie dostał jeszcze nazwy formalnej, dlatego twórcy postanowili nazwać go potocznie Zunityrannus. W roku dwa tysiące dziewiętnastym dinozaur dostał swoją nazwę, jednak nie jest to Zunityrannus, lecz Suskityrannus. Zatem jak będziecie oglądali ten serial, a dokładniej tę scenę, miejcie to po prostu na uwadze. W latach dwudziestych słynna była teoria, że kompsognat prowadził półwodny tryb życia. Mogą na to wskazywać dziwne włókniste struktury wokół jego kończyn przednich oraz te skamieniałości są głównie odkrywane w osadach morskich. Kompsognaty raczej pływały, ale rekonstrukcje, jakie wówczas powstawały, są raczej już niepoprawne.
W poprzedniej warstwie wspomniałem o zbombardowanych skamieniałościach chociażby Spinozaura podczas drugiej wojny światowej. Wokół tego krąży teoria spiskowa, według której celowo zbombardowano skamieniałości Spinozaura, ponieważ Amerykanie, mając wówczas tyranozaura, obawiali się, że Spinozaur odkryty przez Niemców może być większym dinozaurem od amerykańskiego tyranozaura. Jak mówiłem wcześniej, jest to na ten moment teoria spiskowa. Tak samo jak w przypadku Mokele Mbembe, jest to podobno widziany dużych rozmiarów dinozaur przypominający ceratozaura, podobno widziany na Syberii i na Alasce. Potwór ten miał mieć pięćdziesiąt metrów długości i wygląda wręcz przerażająco. No zatem to by było wszystko w tym materiale. Należy zaznaczyć, że nie są to wszystkie ciekawostki dotyczące paleontologii, ponieważ jest to tak bardzo otwarty temat, że mało kto by to wszystko miał w głowie. Jeżeli materiał Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i dziękuję Wam jeszcze raz za wbicie tysiąca subskrypcji na moim kanale. Także to był kanał Szyszka i życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, cześć!